Pięknie się stabilizuje różnego rodzaju schorzenia z arytmią włącznie, kiedy spożywa się dużo żółtek, ale od szczęśliwej kury. I wielokrotnie, ja nie mówię, że zawsze, ale wielokrotnie wiele chorób przechodzi. Dlaczego? Bo to jest bomba witaminowa. Tam jest wszystko, oprócz jednej rzeczy. Nie ma witaminy C.
An event seen from one point of view gives one impression. Seen from another point of view, it gives quite a different impression. But it's only when you get the whole picture you can fully understand what's going on.